Zakupy. Dla niektórych jest to relaks, chwila przerwy lub po prostu zwykły dzień. Dla mnie jest to gra o przetrwanie. Niby prosta sprawa, prawda? Idziesz do sklepu, bierzesz produkty, które potrzebujesz, płacisz i wracasz. Ha! Nic bardziej mylnego. To zawsze zamienia się w ekonomiczny horror. Część pierwsza. Zakupy kiedyś. Kiedyś, posiadając 5 złotych, było się królem, cesarzem dobrobytu, panem i władcą. Pamiętacie te czasy, gdy mogliście wykupić pół sklepiku szkolnego za nominał 5 złotych? Poproszę dwie gumy kulki, orężadę w proszku, tą strzelającą, chrupki maczugi, albo w sumie to niech będą pipi, te o smaku pizzy, andruty, szyszkę, dwa cukierki po 10 groszy i żelek myszkę. O! I jeszcze ten kubuś w kartoniku, tak, jeszcze kubuś. Dziękuję. Bogactwo Sorki, odleciało mi się trochę. Zakupy dziś to istny dramat psychiczny. Okej, jedno masło, mleko, ser żółty, o, płyn do naczyń i... Dobra, podliczając to wszystko powinnam zapłacić nieco 30 zł. To będzie 80 zł. Huh? Coś ty powiedziała? Doliczyć reklamówkę? Nie mam swoją. Mogę być winna grosika? Czy to zawiera VAT za tlen, którym oddycham przy kasie? Miałam zatankować samochód, ale wiecie co? Popłynę do domu na fali inflacji. Część druga. Kolejki. Albo otwarta jest jedna kasa, do której akurat w tym samym momencie, co ty, zakupy skończył cały sklep, albo czynne są dwie, może trzy kasy. O panie, wtedy to już jest luksus, naprawdę. I akurat wybierzesz tą kasę, w której pani Halinka płaci samymi groszami lub pani Jadzia pomyliła sobie promocję i musi iść na koniec sklepu wymienić masło, ponieważ zamiast masła z Mlekowity wzięła masło z Mlecznej Doliny. O, albo pan Władek zrobił zakupy za 2,69 i płaci nominałem 100 zł, a biedna pani kasjerka nie ma mu tego nawet jak rozmienić. Ale to nie wszystko, moi kochani. Jest tyle możliwości, aby ten horror przyprawić o więcej adrenaliny i jumpscarów. Krzyczący dzieciak w kolejce, matka wpychająca się w kolejkę, bo w końcu jej bąbelek wykupił jej taryfę na bycie burakiem. Nie obrażając buraków, rzecz jasna. I wreszcie wychodzisz stamtąd cały spocony, stan psychiczny sięga dna, stan fizyczny chyba lepiej nie mówić. I tak zostaję z 4 rzeczami i minusem na koncie. A za tydzień powtórka z rozrywki.
Ej, a skąd na rachunku są przysmaki dla kota, skoro ja nie mam kota?